Halo, halo, odbiór. Co my tutaj mamy? Wymyśliłem sobie... Znaczy, no nie wymyśliłem, bo się poradziłem. Poradziłem się i... I postanowiłem użyć takich bloczków szalunkowych. Bardzo fajna sprawa. Chyba, jeszcze nie testowałem, ale wyglądają obiecująco. I jak to będzie zrobione? Ano tam już pokażę. Znaczy, tutaj zostanie to podmurowane tymi bloczkami. Dane będzie zbrojenie i będzie to zalane po prostu. Taka filozofia. Żadna, tylko y, mamy tutaj pewien problem. Jak zwykle y, tu jest nierówno. To znaczy ten poziom się nie zgadza z tym poziomem. Czyli nie jest poziom, tylko jest pochyłość. Spadek. No i trzeba to najpierw y, wyrównać. Tak, trzeba to najpierw wyrównać, a dopiero później będziemy stawiać bloczki. Ale najpierw je rozładuję. Mamy taki mały przerywnik, który jedzie z góry. To jest marchewka, której nie sprzedałem. I muszę ją tu wysypać. Nie do lasu, tylko do siebie. I tak. Dzisiaj piękny dzień, mógłby mulcher przyjechać. Nie może dojechać ten mulcher do mnie w ogóle. Jak się umawiamy, to zaczyna padać. Czyli tak, jak jest susza, umawiać się na mulcher i nie będzie suszy. Proste, nie? Jak walnie, to zabije. <laughs> Nie, no chyba nie. Chyba nie zabije. Albo nie walnie. No, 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 no. Musiałem to wyrzucić, bo nie poszło. No też taka niewielka strata. Nie chcę już tego sadzić, bo nie wychodzę na tym. Szkoda roboty. Aha. Szkoda roboty. I uważam, że to nie warto i będę schodził z tej uprawy. Nie ma co sobie gitary zawracać takim czymś. Później mam to na pole wyrzucać, to, to ja dziękuję. Jeszcze się z tym bawić tyle czasu.
Chodź tu, chodź tu, pies. Sporo jest jeszcze dobrych tutaj, no ale... No mówię. No akurat ten to taki o, ale zjadliwy, nie? Po prostu nie mam czasu się w to bawić. To trzeba jeździć, szukać klienta. A teraz się duża konkurencja zrobiła na rynku. Zresztą tutaj na, na tym rynku lokalnym to jeszcze jako tako. Gorzej na Kaliszu, z tego co znowu czytam. Oddają jak zwykle za bezcen. A ja nie mam zamiaru robić za darmo. Bo jak ktoś, teraz słyszałem, po złotówce oddaje młodego ziemniaka, to ja mu gratuluję. W tych czasach. Może koszty odbierze. A co z nimi nie tak jeszcze było? No niektóre były takie obite podczas kopania, kombajn potrafił obić. No i to niektórym pasuje, niektórym nie pasuje. Znaczy nie to, że pasuje, tylko może nie przeszkadza. Ale wiozłem w parę miejsc. O, Ukraińcy jeszcze się najedli. O, a tak przy okazji, tak przy okazji to jeszcze pokażę rajgras. Yy. I tak, tutaj no, no nie mamy czasu po prostu, a tu jest, to, to pole jest daleko. Yy. Zostało to wszystko wycięte. Teraz czekamy na mulcher. Muszę się znowu umówić z tym yy, koleżką od mulchera.
I w końcu niech tu zrobi porządek i po prostu posieje, posieje tutaj grykę, żeby, żeby to trochę, nie wiem, sprawić czy, czy coś. Bo myślę tutaj o tym, żeby jeszcze posiać, rozsiać wapno od razu na wejście. Tak by wypadało zrobić. Ale to pewnie po żniwach, bo już się nie wyrobię z czasem, jeszcze kombajn muszę robić. No i rajgras, no miejscami jest, jak widać, psa nie widać, a miejscami jest gorszy, jak to na polu bywa. Jeszcze tutaj, ja już wiem, co tutaj zrobię, tutaj też patelnię wapna dam i, i zobaczymy efekty wtedy. Bo tutaj, no tutaj jest gorsze pole, ale na pewno nie ma P H, to ja się założę, że, że tutaj nie ma P H. Mimo że wapnowane było teraz yy, przed siewem rajgrasu, ale to było wapno magnezowe, które no, za długo działa, żeby, żeby był szybki efekt. Trzeba tu czymś innym jeszcze posypać. I tak, no ale to jest inwestycja, tu po prostu trzeba władować dużo pieniędzy na raz, żeby cokolwiek z tego było. No ale jak i tak na takim piachu dosyć ładnie to wszystko rośnie. No. Tu jeszcze tylko zrobić porządek. I tak fajnie by było chociaż siedem hektarów uprawiać z tej działki. No jest ośmiohektarowa, no i gdzieś tam hektar by odszedł na te krzaki i, i tam rów. No to można by było jeszcze to przeboleć, bo tutaj to jest no totalny nieużytek, tutaj nic się nie zrobi tam gdzie, tam gdzie te drzewa rosną. Jest większy dół niż tutaj. A w sumie nie wiem. Nie wiem, może, przy, może w przyszłości będzie tak, że, że i tu się coś uprawi. Ale nie widzę sensu, bo tam jest naprawdę spore e, zagłębienie. Wracamy do stodoły. I już jak <clears throat> bliżej się przyjrzałem, to zauważyłem kolejną pro, kolejny problem. Zresztą spodziewałem się go. Tu jest pusto pod spodem. O. A jak śmierdzi myszami? Ech.
Puh. No dobra, coś tu trzeba zacząć działać, a ten piach muszę wy... wywalić stąd. To jest cały piach spod spodu. Wybrały, wyniosły. Ależ to są kurcze wredne stworzenia. Ogólnie to tam słyszałem takie piski. Myślałem, że to myszy. I chciałem je wykurzyć, zacząłem tam hałasować, zacząłem uderzać w, w tamtą membranę, w, w krokwie zacząłem uderzać takim długim yy, drewnem. No i tam się zaczęło gotować wręcz, zaczęły tam piszczeć. No i widzę, że jedna wychodzi, nie? Tam już mi się nie chce pokazywać z tamtej strony, to pokażę na tym przykładzie. Pomiędzy krokwią a murkiem zobaczyłem, że zaczyna mysz wychodzić po ścianie. I chciałem ją załatwić. A ona zaczęła spadać i odfrunęła. Stamtąd tutaj. Okazało się, że to nie myszy, tylko nietoperze. Także już ich w ogóle nie zaczepiam. Jak to nietoperze, to niech będą. O, no tak piszczało, ale to jednak nietoperze. Nietoperze są pożyteczne, więc daję im spokój. Tutaj już zalałem takim rzadkim. E, chciałem tylko pokazać jeszcze, jak tu jest wynożone. To wszystko szczury zrobiły. Tu ręka wchodzi. Żeby mnie nie ugryzł. <laughs> No, no i tak to, tak to się prezentuje, że to trzeba zbić. Oj. Jak widać tutaj dwa lata temu, dwa albo trzy lata temu e, było to naprawiane przeze mnie i przez tatę, ale e, nic nie stało na przeszkodzie, żeby zrobić to znowu. Oczywiście szczurom nic nie stało na przeszkodzie, więc lecimy do dzieła. Trzeba to zrobić. Muszę tutaj zro- zrobić to samo co tam, czyli wybiorę trochę, yy, wy, no, czyli wybiorę ten gruz i yy, zaleję to rzadkim, żeby tutaj mieć na czym jutro yy, działać. Dlaczego tylko tyle? Ano dlatego, że zależy mi na tym, żeby te betonowe bloczki, co kupiłem, podmurować tak, żeby one były równo z tym słupem i sobie je normalnie układać. A później zaleję te bloczki i będzie tutaj jakaś szczelina, nie wiem, parę centymetrów między tymi bloczkami a ścianą i, i zaleję bloczki między bloczkami a ścianą. Taki jest zamysł.
O. I oczywiście tutaj dam jakieś wzmocnienie. Coś tutaj w wierce, kawałek jakiegoś pręta w paru miejscach, żeby to się dobrze związało z tymi, e, no, z tymi bloczkami, z tą ścianą. Ja się biorę za to, nie wąchaj tutaj nic. Ja się biorę za to. Później jadę. Nie, nie! Kurde! Co zrobiłeś? Idź sobie stąd, idź. No i co zrobił? No, a później jadę pryskać. Także kończę na dzisiaj. Dzięki za obejrzenie. Trzymajcie się. Do następnego i cześć. Tą włókninę właśnie, nie wiem. Nie mam gdzie tego wywalić. Po prostu nie mam miejsca. Tak. Nie mam miejsca. Muszę pomyśleć, gdzie to upchać. Aha. A ty uciekaj stąd, szkodniku. Nie no, jeszcze raz muszę pokazać. O, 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 o. Tu jest dopiero nora. Chyba dopiero zaczyna być. Dobra, starczy tego. I ogólnie ta podłoga będzie oczywiście cała skuta. Cała skuta, zalana na podwyższenie. I, i tak. Dobra, dobra, kończę. Kończę, trzymajcie się, cześć.